Siemanko ludzie, ja jestem zły Maciek, a to jest Robot Vacuum Simulator 2013. No i zaczynamy kampanię i mamy takie coś. Tutaj muszę troszkę poczekać, bo musi się to coś dziwnie przyzwyczaić ta gra do... O, już, okej. No i teraz tak. O co w tym chodzi? To jest gierka, która polega na zbieraniu... Znaczy to jest symulator odkurzacza. Symulator pewnego typu... No, symulator po prostu odkurzacza i musimy tutaj taki burdel... Musimy burdel posprzątać. I ta gra jest bardzo, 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 bardzo nudna. Ale nie ma to tamto, musimy wygrać każdą grę. Jak gra została stworzona, no to trzeba jednak się postarać, żeby ją przejść, co nie? No to dobra, mamy tutaj... Nie mamy tu żadnego nitro ani nic, nie mamy żadnego shifta, nic nie mamy, ale okej, no poradzimy sobie tak czy siak. No i mamy muzyczkę, przynajmniej. Taki jazzik mamy, no i... Jedziesz! Jedziesz! Nie da się tu przyspieszyć, naprawdę? Are you fucking kidding me? No dobra, nic nie będę wciskał, bo jeszcze wyłączę grę. Dobra. Polujemy na ten kurz. Jest, zdobyliśmy punkt! Szkoda, że tu nie ma żadnych... A, no dobra, no, szkoda, że tu nie ma żadnych punktów, ale to jest taka gierka, że po prostu nie dość, że darmowa, to jeszcze, wiecie. To jest 2013, ale jeszcze widziałem na stronie 2012. Też ta sama nazwa, też ta sama gierka, ale nie ściągałem tego, bo... No po co ściągać starą wersję, skoro mogę grać w nową? Okej. Tu widzę jakieś głośniki, ale nie ma telewizora, więc pewnie już ktoś tutaj był i ukradł telewizor, i nabrudził. Pewnie ten złodziej nabrudził, ukradł telewizor i nabrudził, zrobił nam burdel w całym domu i teraz musimy sprzątać, chociaż coś tam jest. To chyba krzesło, a nie wiem w sumie co to jest. Ale dom jest bardzo pusty, widzę.
Jeszcze powinien być jakiś taki odgłos odkurzacza. No dobra. Jak sobie załatwię <clears throat> taka informacja podczas tego ekscytującego let's playa, powiem wam, że jak sobie załatwię, mam nadzieję, że sobie załatwię, bo niekoniecznie może tak być, że sobie załatwię, ale jeśli sobie załatwię szybszego neta, to będę w stanie prowadzić, będę mógł prowadzić jakieś takie live'y, gdzie po prostu możecie sobie pisać, na Twitchu oczywiście, gdzie będziecie mogli sobie pisać, rozmawiać ze sobą na czacie, co nie? No i byłoby jakieś głosowanie na przykład, w jaką grę mógłbym zagrać w tej chwili, w co byście chcieli. Czy po prostu mógłbym zagrać w grę, mógłbym zagrać na live'ie zagrać w grę, z której nie prowadzę serii, na przykład, nie wiem, jakiś taki środek, nie wiem, środek fabuły, czy coś takiego. Albo byście mi coś podpowiadali, czy nawet po prostu jakiś tam Minecraft, czy coś takiego. Nawet takie coś mogłoby być. Nie prowadzę żadnej serii z Minecrafta na kanale, ale dużo ludzi się pyta, czy nagram, czy coś tam, czy coś, mam coś tam wspólnego z Minecraftem. No mam, bo mam konto i mam to wszystko, co trzeba mieć do Minecrafta, no ale no po prostu nie gram, nie nagrywam, no bo to nie jest moja działka. Nie jestem za bardzo kreatywny, jeśli chodzi o Minecrafta, więc dlatego niepotrzebnie, jakbym coś nagrał, to pewnie bym nagrał coś z singla, a już tyle singli jest na YouTubie, że po prostu kolejny singiel to byłaby po prostu lekka przesada, chociaż lekka już była już bardzo dawno temu. Okej. O, jeszcze tam jest! O, się schował cwaniaczek. Dobra. I w ogóle... <laughs> Zapomniałem, co miałem powiedzieć. I w ogóle... No, jak to się nazywa? Zacząłem właśnie prowadzić serię z pewnej gry. Nie powiem wam z jakiej. I to nie jest Hitman, bo Hitman już jest na moim kanale, już o nim wiecie. No i zacząłem serię z kolejnej gry.
No i w tamtej grze odkryłem, mimo że grałem wcześniej bardzo długo, to dopiero wczoraj, tak, dokładnie wczoraj odkryłem nową możliwość w tej grze, a raczej nową minigierkę. Ale nie mam tego nagrane na filmiku, na pierwszym filmiku, który jest z tego let's playa, z tamtej gierki, a raczej dużej gry. Ha. Ale wiecie, fajnie mi się grało w to coś, fajnie mi się grało. Więc zobaczycie niedługo. Net mi powrócił, więc spoko, teraz będą filmiki. Teraz będę wysyłał akurat pomiędzy Hitmanem a Dragon Ballem, który Dragon Ball już prawie, prawie, prawie koniec jest. Jeszcze muszę nagrać ostatni odcinek, czyli ostatnią walkę. Prawie koniec jest właśnie i teraz będę właśnie wysyłał Hitmana, Super Mario 64 i po Hitmanie będę wysyłał dalej Super Mario 64, bo to będzie troszkę dłuższa seria i dodatkowo będzie właśnie ta gra, którą zacząłem nagrywać teraz. <clears throat> No i co? No i wtedy się coś pomyśli nad, nie wiem. No oczywiście między tymi wszystkimi dużymi seriami dłuższych gier oczywiście będą filmiki takie indie filmiki, czyli takie krótkie, niezależne filmiki z grami, które nie mają nic wspólnego z wielkimi wytwórniami, z wielkimi, no, twórcami gier. Także, no. Bardzo ekscytujący let's play. Wiem, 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 wiem. No dobra. Zjem cię! O! Jest! Wygraliśmy! Dobra, tym jazzikowym klimacikiem ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie mi wysyłać jakieś takie właśnie takiego typu gierki, które można szybko dokończyć. I ja się z wami żegnam, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Na razie!